Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale, dzisiaj z gry Verdun i dzisiaj omówimy sobie dwa karabiny maszynowe. Pierwszy z nich to będzie LKM Lewis, drugi RKM Madsen. Co do Lewisa, jest to broń, której prototyp powstał w 1911 roku. Był produkowany 1925 roku i wbrew pozorom wywarł całkiem duży wpływ na rozwój późniejszych konstrukcji. Miał on parę zalet. Przede wszystkim to, że był chłodzony powietrzem, to, że był lekki i to, że miał całkiem sporą siłę ognia. I zaraz wszystko wyjaśnię. Zacznijmy od tego, że był to karabin używany przez armię brytyjską. I on oprócz tego, że był używany przez armię brytyjską, to używany przez też armię Nowej Zelandii i Australii, to naturalne. I był to naprawdę udany karabin z paru powodów. Jak już mówiłem, chłodzony był powietrzem i za tym idzie też masa. On miał niedużą masę, tylko 12 kg, niezaładowany, co powodowało, że ta broń była naprawdę poręczna. Jak na tamte czasy 12 kg to nie jest dużo. Dlatego, że karabiny maszynowe ważyły około 20-30 kg z całym tym sprzętem, który był potrzebny do ich chłodzenia i tak dalej. Więc to była naprawdę lekka broń, LKM zresztą. Zapewniała doskonałe wsparcie. I w grze Verdun mamy takie ograniczenie, że nie możemy strzelać z przycelowania, jeśli nie leżymy na pozycji konkretnej. Jest to jak najbardziej realistyczne, dlatego że nabój, który stosował ten karabin, to standardowy karabin, nabój karabinowy Armii Brytyjskiej w tym okresie 303 British, czyli 7,7 na 56 mm. No naprawdę mocny nabój. Zresztą przy Lee Enfield chyba to mówiłem, że to jest dość mocny nabój, więc no strzelanie z takiego z biodra nie stanowi, mi się wydaje, większego problemu, a jakby chcieliśmy przycelować jeszcze 12-kilowym karabinem, a źle coś by trzymaliśmy i nastąpił odrzut, to być może bez zębów by my się wtedy ciężko jakoś byśmy się obyli, ale na pewno byłoby nam ciężej w życiu. Dlatego, że to się tak wydaje, ten odrzut jest spory. No więc broń naprawdę skuteczna z racji zastosowania amunicji, no ale właśnie ma to ograniczenie. W wielu grach da się z niej strzelać z takiego zestania i celowania, no może też się dało jakiś tam silniejszy żołnierz, ale taki standardowy żołnierz mógł sobie ten karabin po prostu rozłożyć, to było moment i prowadzić naprawdę skuteczny ostrzał, dlatego że ten karabin ma aż 47 naboi w magazynku lub 97 naboi, no to jest już naprawdę duża ilość, jak na tamte czasy, no magazynek talerzowy był naprawdę skuteczny. Czytałem przy okazji właśnie Lewisa, że na tym Lewisie wzorował się twórcy karabinu DT, który też miał magazynek talerzowy. I o ile ten magazynek talerzowy podczas I wojny światowej się sprawdzał, podczas rewolucji bolszewickiej w Rosji też, No to już podczas drugiej nie tak bardzo. Dlaczego? Magazynek talerzowy ładuje się dość długo i o ile podczas I wojny światowej i rewolucji, no to oddziały się ścierały dość, to były gwałtowne starcia, na przykład następował jakiś atak czy coś w rodzaju, szturm. Na wschodzie wiadomo inaczej niż na zachodzie, ale gdzie następowało starcie, no to one trwały, trwały i następowała chwila ciszy później, więc była czas na uzupełnienie amunicji w tych magazynkach talerzowych, nie stanowiło to większego problemu. Jednak podczas II wojny światowej, no mieliśmy taką sytuację, że te walki trwały praktycznie non-stop. No i te magazynki talerzowe no, ciężej było uzupełnić, nie było na to aż tyle czasu, a wbrew pozorom wpakować w niego 47 naboi, to jednak trochę tą chwilę czasu trzeba mieć. Zresztą w grze Rising Storm ja tego DT nienawidzę. Moim zdaniem dużo lepsza mojego modyfikacja, gdzie mamy po prostu taśmę. Jest to po prostu łatwiejsze. Jak widzicie, strzelanie z biodra ma jedną wadę. Nie zawsze trafimy, a przeważnie niekiedy możemy wywalić cały pół magazynka i trafimy jedną osobę. Chociaż można wejść do okopu, jak widzimy wąski okop, masakrę zrobić. Nie stanowi to większego problemu. Więc pod tym względem broń jest naprawdę skuteczna, jak już szturmowanie, atakowania, naprawdę świetna. Na pewno jest to broń, która wywarła wpływ choćby na rozwój broni w Rosji. Właśnie ten magazynek talerzowy, który no, zrobił na Rosjanach dość duże, dobre wrażenie, można powiedzieć. I ta broń była dalej używana podczas II wojny światowej, Lewis, przez armię brytyjską. No, można powiedzieć, nastąpiły pewne straty w broni maszynowej, niedobór, no to tą broń po prostu wyciągnięto. Ona była produkowana 1925, ale ją używano podczas II wojny światowej. Był naprawdę skuteczny. I właśnie powiedziałem o systemie chłodzenia, bo jest naprawdę mega ciekawy. No bo przecież powiedziałem, że on był chłodzony powietrzem, a niektórzy pomyślą, tak, taka masywna lufa jest, no to on pewnie na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest chłodzony wodą. Otóż nie, ta masywna lufa to jest właściwie jej osłona. I ta osłona pełniła taką funkcję, że po każdym wystrzale gazy wciągały, gazy po wystrzale, gazy prochowe, wciągały zimne powietrze znajdujące się wokół tego wylotu tej osłony. No po prostu coś genialnego. No nie wiem, jak twórca na to wpadł, ale to było coś naprawdę niesamowitego, jak na tamte czasy unikat i było to naprawdę skuteczne. Więc no naprawdę się to sprawdzało. Pomimo tam paru wad, no to broń się sprawdzała. Zresztą gdyby się nie sprawdzało, to nie używano by jej na przykład podczas II wojny światowej w wielu, wielu wypadkach jako broń uzupełniającą właśnie taką te braki, więc naprawdę pod wieloma względami rewelacyjny karabin. W grze Verdun też możemy robić masakrę tym karabinem, moim zdaniem jeden z lepszych, jesteśmy dość mobilni, dość szybcy, a posiadamy dużą siłę ognia, więc jak chcecie sobie szybko wbić punkty, zwłaszcza jak już ogarniacie grę, jak najbardziej polecam tą broń.
Broń po prostu świetna. Ale teraz tak powoli zaczniemy przechodzić do kolejnej broni, a konkretnie do RKM-u Madsen. Jest to broń, można powiedzieć, o wielu twarzach. Ktoś zapyta, dlaczego? Dlatego, że tą broń używano w naprawdę różnych formacjach, różnych armiach przez bardzo długi okres czasu. I teraz podam może parametry broni. Kaliber zależnie od armii, zależnie jaki nabój używano, od 6,5 mm nawet do 8. W armii niemieckiej to był, jeśli dobrze pamiętam, nabój mauserowy standardowy. Natomiast waga broni 9 kg, łukowy magazynek na 30, były też mniejsze. I teraz ktoś pewnie powie, no w sumie nowoczesna broń, 9 kg, leciutki w sumie, używany był między innymi przez kawalerię. Leciutki, fajny, całkiem magazynek, można powiedzieć, łatwy do wymiany, bo łukowy, to pudełkowy magazynek, 30 naboi, nawet fajna siła ognia, no to pewnie zaraz przed wojną, albo w okresie wojny. Otóż nie, pierwsze prototypy tej broni to jest 1890 rok. No, to troszeczkę burzy ogólny pogląd na to, jak projektowano broń. Trzeba zaznaczyć, że broń była zaprojektowana w Danii i ta broń była dość długo używana. Podobno jeszcze w 2010 roku, to jest 10 lat temu, tą broń używała brazylijska policja. Jak jest teraz, nie wiem, nie znalazłem informacji, ale jeśli no to jest, nikt niczego nie pomylił i to jest dobrze zapisane, no to to jest po prostu hit. No, broń używana ponad 100 lat bez przerwy, no, robi wrażenie. Owszem, na dużo mniejszej skali niż na przykład inne karabiny, ale to świadczy o jej skuteczności. No, na pewno skuteczność przy naboju mauserowym była duża. Druga kwestia, wymiana tego magazynka trwała chwilę. Dodatkowo załadowanie takiego magazynka pudełkowego, łukowego na 30 nabojami to też nie jest tak długo, więc nawet kiedy te okresy walki były krótsze, to między walkami były krótsze, tego pokoju między... Jak się armie starły i później mamy tą przerwę, nie? Tak one były krótkie nawet podczas II wojny światowej, to uzupełnienie tej amunicji w tych magazynkach nie trwało aż tak długo. W armii duńskiej ten karabin funkcjonował między innymi podczas II wojny światowej. Tu tak zaznaczę, armia duńska pomimo swoich rozmiarów i pomimo tego, że król nakazał się poddania, widząc sytuację w Europie i widząc to, jakie ma szanse z armią niemiecką w tym okresie, wcale nie broniła się beznadziejnie i nie poddała się od razu Niemcom, tylko stawiała opór. Owszem, na ten swój mały sposób małej armii, można <laughs> powiedzieć, bo opór nie był wcale taki mały, ale na sposób tej właśnie małej armii stawiała opór wrogowi.
Jednak na pewno nie poddała się od razu. I właśnie te Madseny były użyte i one były całkiem skuteczne. Ich rozwinięcie, czyli WKM Madsen. Jak widzicie, wywaliłem cały magazynek, nie zabiłem tego gościa, on mnie zabił. Więc no naprawdę skuteczna broń. Podczas I wojny światowej była używana przez niektóre oddziały niemieckie. Są zdjęcia potwierdzające to. No i ja się nie dziwię, że Niemcy zakupili jakąś tam ilość, no bo ta broń była naprawdę dobra w porównaniu z ich wtedy karabinami maszynowymi, które były ciężkie. Nawet te lżejsze wersje były ciężkie w porównaniu z Madsenem, bo chyba MG 0815 i pewnie MG 0818 ważyły tak chyba powyżej 10 kg i to tak grubo, chyba z 15. Nie jestem teraz pewien, nie pamiętam teraz wszystkiego na pamięć, nie da się tego tak zrobić, ale no 9 kg no to mamy rekordzistę, to jest leciutka broń, nie ma o czym mówić. Dodatkowo ta broń po kształcie można zresztą zauważyć, na przykład podobny był ZB wzór 26, czechosłowacki karabin, Bren typ 96, no po prostu bardzo, bardzo podobna broń. Tylko że jak widzimy, on ma celownik u góry broni. Nie ma z tym większego problemu, mamy go u góry. Można powiedzieć naturalny sposób celowania, natomiast te konstrukcje miały to do siebie, że one miały celownik po lewej stronie. Na pewno ZB tak miał, no to sprawiało to niekiedy niektórym żołnierzom mogło to sprawić troszeczkę problemów. No po prostu było to dziwne jakoś tak odchylać. Ja wiem, jak grałem w Rising Storm i mam pistolet maszynowy, ten australijski Owen, tak, no to on po prostu jest no do strzelania nie wiem, ja się nie mogę do niego przyzwyczaić. Wszystkiego nawet mi idzie, ale z tego mi nie idzie. I teraz wam pokażę jedną sytuację tak dla początkujących. Nigdy, nigdy nie zakładajcie maski, kiedy jesteście na otwartym obszarze i jeszcze wtedy, kiedy się podniesiecie do góry, bo wtedy zaliczyć kulę jest mega, mega łatwo i zawsze na to bierzcie uwagę, głowa zawsze ma być nisko. Więc to jest podstawa w tej grze. Tu zaraz założę maskę i dostanę kulkę. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co myślicie o LKM-ie Lewis, RKM-ie Madsen, jak wam się te bronie podobają. Czy może w innych grach są i też są fajne. Szczerze powiedziawszy, Verdun to one mi się tak najbardziej rzuciły w oczy. Napiszcie, co myślicie o tych broniach. Jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka. Zasubskrybujcie kanał. Zapraszam też na mojego fanpage'a na Facebooku. Wszystkie linki z ciekawymi stronami są w opisie. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!